Ma marzenie.
Pomogą Ci podjąć właściwą decyzję. Castorama. Wszystko do Twojego ogrodu.
A pan to kto?
Ty.
Ja?
Ja. Tylko trzydzieści lat później.
No to może coś zjesz?
Nie, nie stać mnie na taką restaurację.
Nie stać mnie?
Już jestem?
Nie daj się zaskoczyć przyszłości. Zrób trzy kroki i przygotuj swój plan emerytalny z I N G.
Dawniej I N G Nationale Nederlanden.
Świat oczami kobiet. Samotne podróże w najdalsze zakątki naszej planety. Okazja do poznania odległych kultur, podpatrzenia miejscowych zwyczajów, spróbowania tradycyjnych potraw, poznania siebie i odkrycia snów i pragnień. Poza szlakiem. Dziś o dwudziestej piętnaście w cyklu Przyroda i podróże.
Targi i bazary.